Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z okolic Łodzi. Tak sobie szedłem drogą i zobaczyłem rosnące koło siebie głogi i róże w jednym szpalerze. I właśnie pomyślałem o tym częstym pytaniu, które mi niektóre osoby zadają, które spędza im sen z oczu, czy głóg i róża to może być to samo, czy jest to coś innego. Jest to coś innego rzeczywiście, ale sprawa nie jest taka prosta. Popatrzmy pierwsze, jak to jest botanicznie. Tu jest głóg botaniczny, rodzaj Crataegus. Liście opadły w większości, ale jeszcze pojedyncze listki zostały. Pokażę Wam, zaraz podejdziemy. Tu mamy właśnie gałązkę głogu. Jest ich w Polsce kilka gatunków, nieważne w tej chwili jaki to gatunek. Natomiast popatrzcie, jest to pojedynczy liść, tylko taki liść częściowo podzielony tylko. Ma klapy, ma też takie ząbkowanie na końcach tych klap, ale jest to jeden liść, który nie jest liściem złożonym, to jest jeden liść. Owoce są mniejsze niż u dzikiej róży. Popatrzcie, one są malutkie, są takie jak pół paznokcia. W środku mają jedno albo dwa twarde nasiona. Jak rozłupiemy, o, rozłupałem teraz, ojejku, rozłup, rozgnieciemy, rozgniotę, to zobaczycie, że tu jest w tym, w tym głogu, to jest akurat e, głóg o jednym nasionku. Popatrzcie, jest jedno, jedno wyraźne nasiono twarde, tak? A teraz y, przejdźmy do dzikiej róży, która też tu rośnie w tym samym szpalerze. E, ta dzika róża to jest, y, popatrzcie, dużo większy, to nie jest owoc, to jest niby owoc, to jest tak naprawdę takie mięsiste dno kwiatowe, które obrosło orzeszki. I porównajmy sobie teraz wielkość. O, widzicie? Dużo większe. To jest jakiś nietypowy gatunek, to nie jest róża psia, bo widzę, że ma tutaj, ma tutaj na, na tych niby owocach takie szypułki, więc to może być coś ciekawego, jakaś może róża rdzawa albo róża Gerarda. Natomiast, yy, natomiast rzeczywiście jest to owoc większy. I teraz jak rozgnieciemy tą dziką różę, to popatrzcie, że w środku wychodzi z nich pełno orzeszków. To są, to są właśnie prawdziwe jakby owoce, to są właśnie to, to jest to, w którym są w środku y, nasiona. E, zarówno e, dzika róża, jak i głóg e, są to rośliny z rodziny różowatych, a więc one są ze sobą spokrewnione. Natomiast popatrzcie, jak różne są liście e, róży.
Widzicie, że ta róża ma liście złożone. To jest pełny liść, tak, który składa się z nieparzystej ilości listków. A teraz przyłożymy to do, e, do liścia głogu i zobaczycie różnicę. Oj, ciężko mi to zrobić, może tak zrobimy. Popatrzcie, tutaj te u głogu są pojedyncze liście, tylko częściowo podzielone, a u róży są to liście złożone. Problem polega na tym, że w nazewnictwie ludowym także dzikie róże, czyli te rośliny z większymi, z większymi tymi owocami, niby owocami, też nazywano głogiem. A więc były wsie, były regiony Polski, gdzie na, na ten owoc mówiono głóg, a na głóg używano innych nazw, na przykład zajęcze gruszki, jakieś tam inne jeszcze wymyślano nazwy. Natomiast były też regiony, gdzie właśnie głóg nazywano głogiem, a dziką różę e, nazywano innymi nazwami. Czasem były to nazwy wulgarne, jakieś takie śmieszne. E, wiązało się to na przykład z tym, że ta dzika róża, e, po, e, jakbyśmy zjedli taki ten niby owoc dzikiej róży, on ma w środku takie włoski, jakbyśmy zjedli, to wtedy przy wydalaniu tego owocu będzie nas bardzo swędział odbyt. A więc e, nazywano go w różnych językach słowiańskich na przykład swerbichuzy, swerbiguzica, swerbichuzy po ukraińsku, swerbiguzica po chorwacku, co znaczy świerzbi dupa, a więc e, oddawały jakby wrażenie po zjedzeniu e, e, tych dzikich róż. Także e, nazewnictwo ludowe jest zawsze niepewne. Trzeba, jeśli chcemy sprawdzić naprawdę, co dana osoba, nie wiem, nasza babcia, czy ciocia, czy ktoś ze wsi, w której akurat jesteśmy na wakacjach, ma na myśli, najlepiej taką osobę poprosić, żeby nam gałązkę rośliny, o której mówi, przyniosła. Jest to bardzo ważny test, też nie zawsze pewny, bo czasem ludzie mogą się mylić, mogą się niedobrze znać, ale jak już dwie, trzy osoby nam przyniosą tą samą roślinę, to jesteśmy pewni, że ta nazwa rzeczywiście w danej miejscowości obowiązuje. Także akurat właśnie nazwa e, głóg jest bardzo myląca i niepewna. E, oczywiście, oczywiście e, tych różnych nazw botanicznego rodzaju głóg i róża jest w Polsce więcej. Ja kiedyś z kolegami botanikami popełniłem nawet artykuł na temat właśnie nazewnictwa róż w Polsce. Odsyłam, zachęcam do przeczytania jego. Sprzed kilku lat można go znaleźć właśnie wpisując nawet w wyszukiwarkę Łukasz Łuczaj nazwy głogów i róż, to znajdziecie ten artykuł na pewno. Pozdrawiam Was z polskich nizin, trochę smutnych dzisiaj, szarych, ale przynajmniej popadało, będziemy mieć wodę w glebie. Cześć!